pięćset złotych bez ryzyka i darmowe dwadzieścia złotych na mecze La Liga. Sprawdź na fuksiarz kropka p l.
Cześć. Legia, która jest w kryzysie, według niektórych z Was, według dziennikarzy, różnych dziennikarzy, nie wszystkich, z kryzysu wyszła lub wychodzi, bo opinia jest podzielona. Po zwycięstwie w Pucharze Polski w Tychach nad G K S-em trzy zero, beznadziejnym G K S-em Tychy, beznadziejnym G K S-em Tychy i po zwycięstwie, po wymęczonym zwycięstwie w Radomiu, po rzucie karnym wykonanym przez Josue, wciąż najlepszego piłkarza Legii, bez względu na to, jak się zachowuje, chociaż spuścił z tonu, co zauważyłem już w poprzednim odcinku, Legia podobno wyszła lub wychodzi z kryzysu. Powtarzam to, bo według mnie nigdy do końca nie będzie wiadomo, czy Legia z kryzysu wyszła, czy Legia z kryzysu wychodzi, czy Legia wciąż jest w kryzysie. W najbliższych dniach dwa bardzo ważne mecze. W czwartek Liga Konferencji z Riński, rewanż szybko po tym meczu, który był tam na terenie Bośni i Hercegowiny. No i w niedzielę mecz, którym żyje cały Poznań zawsze i którym żyje również bardzo często Warszawa. Kibice w Poznaniu i kibice w Warszawie zawsze czekają na mecze Legia-Lech i Lech-Legia. Na swój własny użytek przyjmuję taką filozofię, że jeżeli Legia te dwa najbliższe mecze w czwartek i w niedzielę wygra, i to najlepiej w po pięknej grze, ale to powiedzmy, że jest mniej ważne, ta piękna gra, to według mnie, mam przecież prawo do swojego myślenia i oceniania takich wydarzeń, jak wychodzenie z kryzysu lub niewychodzenie z kryzysu, uznam, że Legia chyba cały czas będzie niepewność z kryzysu wychodzi. Bo wygrana w Tychach w, przeciwko drużynie beznadziejnej. No i to, że kibice w Tychach powiedzą zamknij się, to mało mnie obchodzi, po wymęczonym Radomiaku i zwycięstwie w Radomiu, po ewentualnym zwycięstwie z, w Lidze Konferencji i po pięknym zwycięstwie, może być brzydkie, nad Lechem, wtedy ja, ja, Wojciech Hadaj, nie znający się w ogóle na piłce, w przeciwieństwie do milionów znawców piłki, uznam, że drgnęło. Ale nawet jak drgnie, to nigdy nie będzie stuprocentowej pewności, no bo to jest tylko piłka, kurwa, jego mać. To zwrot, kurwa, tak jak zwrot wytrych, zwrot do wszystkiego. No to wtedy być może, być może zacznie się lepszy czas, jeśli chodzi o grę Legii. Moim zdaniem nigdy, powtórzę to raz jeszcze, nigdy nie będzie żadnej pewności, że jakaś drużyna, tym oczywiście najbardziej interesuje mnie Legia, z kryzysu na poważnie wyszła, czy na moment po to, żeby się w ten kryzys za chwilę znowu wjechać. Wiele razy mówiłem i nie przestanę tego powtarzać. Nie przestanę, że dobry trener i słabi piłkarze bez szans na sukces. Słabszy trener i bardzo dobrzy piłkarze, szansa na sukces dużo większa. Słaby trener i słabi piłkarze, wiadomo, że nie ma szans na nic. Dlaczego to mówię? Mówię to dlatego, że w Mielcu zrobiło się zamieszanie, kibice domagają się, żeby trener, obecny trener, jeszcze pewnie tydzień, dwa tygodnie temu, już nie pamiętam kiedy był mecz Legia Stal Mielec, uwielbiany, wychwalany, bo Stal Mielec wygrała niespodziewanie w Warszawie z Legią, ma odejść. Kibice twierdzą, że ich trener na chuj się nadaje i ma odejść. Być może trener Kiereś nie jest geniuszem trenerskim. Być może. Nie twierdzę, że powinien prowadzić Manchester City, Barcelonę, Real. Nie, tego nie chcę powiedzieć. Natomiast chcę zwrócić uwagę kolejny raz, tysięczny raz, że sam trener nic nie znaczy. Nic. I na dziewięćdziesiąt dziewięć procent taka sytuacja jest właśnie w Mielcu, kiedy to trener jest jaki jest, dla niektórych beznadziejny, dla niektórych dobry, dla niektórych, tych pewnie jest mało, bardzo dobry, No i piłkarze są jacy są. I Stal Mielec przegrywa z Jagiellonią cztery zero i nie ma tam nic do powiedzenia. Wcześniej wygrywa z Legią, to znaczy raczej Legia przegrywa niż Stal Mielec wygrywa, ale niech będzie. Stal Mielec wygrała na Łazienkowskiej i zwalniamy trenera. A wiecie, jak może być? Nie wiem, czy tak było, ale doświadczenie mi podpowiada, że mogło być tak, że trener jest jaki jest. <laughs> Powtórzę, powtórzę, jeszcze raz powtórzę. Nie wiem, czy to jest bardzo dobry trener. Myślę, że nie, nie bardzo dobry, ale czy jest aż tak beznadziejny, to też jest pytanie yy, ważne. Yy, być może piłkarze, być może piłkarze mają to w zwyczaju, mają to w swoim yy, standardzie zachowań. Poskarżyli się kibicom, że trener to, trener śmo, trener tamto i za piłkarzy sprawę starają się załatwić kibice. I znowu nie wiem, czy to jest tak na pewno, ale wiem, że takie numery w różnych klubach miały miejsce. Piłkarze się wstydzą, boją, nie wiedzą, jak to zrobić, że im trener nie pasuje, napierdolą bzdur, takich, które pasują tylko piłkarzom, kibicom, specyficznej grupie kibiców, która w danym klubie coś znaczy. Oni transparencik, na meczach będzie kiereś wypier... spadaj. Panowie prezesi, tysiąc pierwszy raz apeluję. Zajmijcie się głównie piłkarzami, bo trenerzy, sami trenerzy nic nie znaczą. Uwaga, uwaga, bardzo ważny komunikat. Nadchodzi już chyba sporymi krokami niesamowicie ważny mecz, od którego niesamowicie dużo będzie zależeć. Polska-Czechy. Lada moment rozpoczną się niekończące się dyskusje, kogo tym razem selekcjoner Michał Probierz powoła, a czy tego to powinien powołać, a czy tamtego to nie powołuje na wyrost, a w jakim zestawieniu, nastawieniu psychicznym, wszelakim, fizycznym przyjadą kadrowicze na zgrupowanie po tej wpadce sprzed kilkudziesięciu dni. Rozpocznie się takie pierdolenie kolejne które z pierwszym gwizdkiem sędziego meczu Polska-Czechy przestanie mieć kompletnie znaczenie, bo wyjdą na murawę piłkarze, a nie dyskutanci. Piłkarze mają dać na tym meczu, w czasie tego meczu z siebie wszystko, a nie dyskutanci. No i za chwilę będą powołania i znowu nie zasługuje. Nie, nie, zasługuje, trzeba mu dać szansę, bo w klubie zagrał siedem dobrych minut. Nie, no ten to k***a, skąd go ten probierz wytrzasnął, jak można go brać? Inny powie, trzeba stawiać na młodych, trzeba dawać młodym szansę, skoro starzy na ch**, skoro, skoro starym średnio idzie. I zacznie się, uwielbiam słuchać tych dyskusji, wiecie? Uwielbiam słuchać tych pojebanych dyskusji. Dlaczego, po co, że na pewno tak trzeba, a nie, nie, może jednak nie na pewno tak trzeba. Cały czar pryśnie albo nie pryśnie, jak zacznie się mecz, jak ten mecz będzie trwał, jak ten mecz się skończy. I wtedy ci, którzy mówili, nie powoływać Iksińskiego, bo gówno w tym meczu zagrał, będą fachowcami. Ci, którzy mówili, powoływać Iksińskiego, gówno w tym meczu zagrał, skulą się, powiedzą, uwaga, uwaga, bo to nie tylko piłkarze używają tego jebanego zwrotu. Taka jest piłka, taka jest piłka. Polska piłka to jest, to jest polska piłka. Kącik celebrycki, ale taki nie do końca celebrycki, taki finansowo, śmieszno, celebrycko zakłamany. Uwaga. Internetowe wydanie tygodnika Wprost, bo zdaje się, że już takie, takie, że w kioskach kupić można, to, to już dawno to nie istnieje. Czyli internetowe wydanie tygodnika Wprost opublikowało listę najbogatszych polskich kobiet. Na dwudziestym szóstym miejscu tejże listy uplasowała się, jak myślicie, kto? Kto? Nie, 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 Jessica Ziółek, nie, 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 nie. No oczywiście, że zgadliście, albo duża grupa z was zgadła. Ania Lewandowska. Ania Lewandowska według tygodnika Wprost zgromadziła majątek w wysokości trzystu trzydziestu milionów złotych.
Dzięki sobie. No i w tym momencie jestem rozjebany. I też już o tym mówiłem. Dzięki sobie. Dzięki sobie. Rozumiecie to? Jak kurwa to jest nieprawdziwe, że dzięki sobie. Czy wy sobie wyobrażacie, żeby... Nie, nie, tego, <laughs> tego nie powiem. Słuchajcie, wszyscy, którzy pierdolicie bzdury, że Anna Lewandowska dzięki sobie jest na jakiejś tam liście prawdziwej, mniej prawdziwej, chuja nieprawdziwej i ma trzysta trzydzieści milionów majątku jako Anna Lewandowska. Zapamiętajcie, sama Anna Lewandowska nic nie zarobiła. Nic! Wszystko dzięki Robertowi Lewandowskiemu, przepraszam, Robertowi jakby, jakby, bo to jest ulubione słówko naszego najlepszego piłkarza Lewandowskiemu. Anna Lewandowska być może ma biznesowy umysł. Być może tak jest. Natomiast bez milionów, dziesiątków milionów swojego męża mogłaby prowadzić punkt sprzedaży hot dogów. Rozumiecie to? Nie wierzcie w te bzdury. Nie wierzcie w te kompletne bzdury. Dzięki swojemu mężowi, który zarabia za bardzo dobrą grę, momentami średnio dobrą, kosmiczne pieniądze, na takiej liście znalazła się jego żona. Wszyscy, którzy twierdzą, że żony piłkarzy bez pieniędzy swoich mężów osiągnęły to, co osiągnęły, są kretynami. Idę otworzyć jakiś biznes, który zaraz padnie, tylko że kurwa, to za mnie te długi spłaci. Jak ja bym miał tak męża, <laughs> nie, nie, męża nigdy nie będę miał, który tak by te długi spłacał za moje rozjebane biznesy. Cześć.
pięćset złotych bez ryzyka i darmowe dwadzieścia złotych na mecze La Liga. Sprawdź na fuksiarz kropka p l.